Stefan Kraft wygrywa trzecie zawody w siedemdziesiątym trzecim turnieju czterech skoczni i powraca na fotel lidera w tym noworocznym cyklu, ale nas najbardziej cieszy to, że Paweł Wąsek zajął w tym konkursie piąte miejsce i ma perspektywę na jeszcze lepsze rezultaty. Dzień dobry i zapraszam na podsumowanie tych zmagań w austriackiej miejscowości, a w zasadzie w austriackim mieście, no bo Innsbruck to ponad stutrzydziestotysięczne miasto, a jeżeli chodzi o podium z tych zawodów, bo myślę, że po to się tu zebraliśmy, no to wygrał Stefan Kraft po dwóch świetnych skokach za Punkt sto trzydzieści jeden i pół i sto trzydzieści dwa i pół metra. Na miejscu drugim Jan Hörl sto trzydzieści cztery i sto trzydzieści dwa metry, więc w tej pierwszej próbie skoczył zdecydowanie najdalej spośród wszystkich zawodników i ogólnie ta suma tych wszystkich skoków Hörla lepsza niż w przypadku Krafta, no ale ostatecznie to Austriak okazał się zwycięzcą tych zawodów. No i trzeci Tschofenig sto trzydzieści dwa i pół i sto dwadzieścia siedem i pół metra i ku radości tej no po prostu fali ludzi, która tutaj się pojawiła pod skocznią Bergisel. Austriacy zajęli całe podium i, i to była niesamowita atmosfera. W Oberstdorfie mieliśmy kapitalny poziom właśnie tych widzów, tych kibiców, którzy zebrali się pod Schattenbergschanze. Garmisch-Partenkirchen no nie wyglądało to aż tak imponująco, ale tutaj w Innsbrucku po prostu coś niesamowitego, morze ludzi, łzy wzruszenia Stefana Krafta i po prostu niesamowita atmosfera, no ale co się dziwić, przecież kibice, którzy przybyli tutaj do Innsbrucka pod tę skocznię, najmniejszą w turnieju czterech skoczni, no to się na pewno nie zawiedli, ponieważ no tutaj obejrzeli kapitalny konkurs w wykonaniu swoich zawodników, o i trzech reprezentantów Austrii po raz kolejny już w tym sezonie na podium. Wcześniej taka sytuacja w Engelbergu i w Oberstdorfie na rozpoczęcie tego turnieju czterech skoczni. Stefan Kraft wygrywa po raz czterdziesty piąty w karierze, więc tylko jedno zwycięstwo jest od Matiego Nykanena. Bardzo ładne dzisiaj skoki, bardzo dobre. No to był taki Kraft jak z sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego, no i zostaje nowym liderem właśnie turnieju czterech skoczni w sezonie dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego. Na drugiej pozycji Jan Hörl, dwa też znakomite skoki, chociaż pewne kontrowersje budziło jego lądowanie i oceny, które za to dostawał. Zacznijmy od tego, że lot jego jest bardzo piękny i bardzo ładny, bardzo spokojny i no wygląda cudownie po prostu Hörl w powietrzu, natomiast to lądowanie to jest sprawa taka trochę właśnie kontrowersyjna, jak to powiedziałem, no bo nie ma aż tak głębokiego wypadu, no i nie wygląda to aż tak dobrze jak w przypadku, nie wiem, właśnie Krafta, Laniszka czy, czy, czy Kamila Stocha, więc tutaj te noty nawet dwudziestopunktowe, jak się pojawiały dla Jana Hörla, wzbudziły pewne, pewne niezadowolenie wśród kibiców. Na miejscu trzecim Daniel Tschofenig i on tutaj troszkę stracił, no ale też nie za dużo. Ten pierwszy skok bardzo dobry, sto trzydzieści dwa i pół metra, drugi troszkę słabszy, sto dwadzieścia siedem i pół i dlatego tracił blisko dziesięć punktów do swojego kolegi z kadry Jana Hörla i równo dziesięć punktów do Stefana Krafta. Natomiast w klasyfikacji turnieju czterech skoczni tam ta sprawa prezentuje się zupełnie bardziej wyrównaniej, ponieważ prowadzi Kraft, drugi Hörl, trzeci Tschofenig, a różnica między pierwszym a trzecim zawodnikiem to zaledwie punkt i trzy dziesiąte, więc bardzo, bardzo, bardzo malutko i tutaj ta walka w Bischofshofen zapowiada się naprawdę epicko i niesamowicie, bo tutaj tak naprawdę nie wiadomo jeszcze, kto zwycięży w tym turnieju, czy
No, w tym wszystkim można naprawdę stracić nerwy.
To będzie Stefan Kraft, czy to będzie Jan Herl, czy to będzie Daniel Tschofenig, mimo tego, że tutaj wiemy, że to raczej Austriak podniesie Złotego Orła w Bischofshofen do góry, no to jeszcze nie wiadomo, kto to będzie. Raczej stawiałbym tutaj na Stefana Krafta, przez to, że jest to zawodnik bardzo doświadczony i wiedzący, jak się lata po prostu w Bischofshofen. No przypomina mi się ten ponad stupięćdziesięciometrowy lot Krafta podczas jednego ze zgrupowań. No ale tutaj i Herl, i Tschofenig również pozostają z tymi dużymi, dużymi, dużymi szansami w konkursie dzisiaj i w klasyfikacji generalnej turnieju czterech skoczni. Na czwartym miejscu Gregor Deschwanden, sto dwadzieścia sześć metrów i sto dwadzieścia dziewięć metrów w tej pierwszej próbie. Mam wrażenie, został wycięty, dostał też dosyć słabe noty, czyli tam siedemnaście, siedemnaście i pół punktowe. Natomiast w drugim skoku, podobnie jak Paweł Wąsek, mocno, mocno Szwajcar awansował sto dwadzieścia dziewięć metrów i skończył na pozycji czwartej ze stratą około dziewięciu oczek do trzeciego Daniela Tschofeniga w klasyfikacji turnieju czterech skoczni. Jednak ta strata jest już wyraźnie większa, ponieważ do prowadzącego Krafta to jest dwadzieścia trzy i osiem dziesiątych na minusie, więc no do pozostałej dwójki cały czas też jest to bardzo spory minus, więc Szwajcar tutaj prawdopodobnie zajmie miejsce czwarte, no bo raczej z tej walki o Złotego Orła już w Garmisch-Partenkirchen, no ale tutaj no wypisał się Johann Andre Forfang, ponieważ Norweg w tym momencie w tej walce o zwycięstwo w tym cyklu na miejscu piątym, osiemset pięćdziesiąt dwa i pół punktu i trzydzieści cztery i sześć dziesiątych straty do Stefana Krafta w dzisiejszym konkursie. Dobre szóste miejsce, no ale jednak sporo stracił już do trzeciego Tschofeniga, a co trzeba powiedzieć o Stefanie Krafcie, do którego Forfang w tym konkursie stracił dwadzieścia jeden punktów prawie. Przed Forfangiem, ale za Gregorem Deschwandenem, chociaż z niewielką stratą, był dzisiaj Paweł Wąsek. Bardzo dobre skoki już od serii próbnej, gdzie wylądował na sto trzydziestym drugim metrze, no i rozpalił tutaj nadzieję polskich kibiców na świetny wynik i później osiągnął właśnie ten świetny wynik sto dwadzieścia dziewięć i sto dwadzieścia dziewięć i pół metra po pierwszej serii na miejscu dziewiątym, drugiej serii po wylądowaniu na tym sto dwudziestym dziewiątym metrze i pięćdziesiątym centymetrze był drugi Polak, ale ostatecznie awansował o cztery pozycje do góry i dzięki temu to jest jego nowa życiówka w zawodach Pucharu Świata. Dotychczas to był Niżny Tagił i rok dwa tysiące dwudziesty, tam w takich słabo obsadzonych zawodach właśnie w tym takim bardzo ponurym mieście zajął miejsce szóste, tutaj zaś już w zdecydowanie bardziej poważniejszych po prostu zawodach kapitalne piąte miejsce i myślę z siebie mógł być zadowolony Paweł Wąsek, a jest szansa, że mógłby uzyskać jeszcze lepszy rezultat, gdyby nie to, że dostał jakieś absurdalnie niskie noty za ten pierwszy i drugi skok osiemnaście, osiemnaście i pół punktowe, co w mojej opinii jest zdecydowanie za niską ilością tych punktów, zwłaszcza że Paweł lata kapitalnie, wygląda dosłownie jak Kamil Stoch z tego sezonu dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego i wydaje mi się, że Paweł Wąsek powinien tak dostać co najmniej dwa trzy punkty wyższą notę łączną od sędziów za ten pierwszy skok i wtedy byłby na czwartym miejscu już przed Deschwandenem, no ale co się odwlecze, to nie uciecze. Mam nadzieję, że albo w Bischofshofen, albo już podczas Zakopanego, które będzie następnym przystankiem czterdziestej szóstej kampanii Pucharu Świata, Paweł Wąsek spróbuje powalczyć o te podium. No moim marzeniem takim skromnym byłoby tutaj zobaczenie Kamila Stocha i Pawła Wąska na podium jednych zawodów, takie symboliczne przekazanie pałeczki by wówczas nastąpiło. Co do pozostałych Polaków, no to dzisiaj dwudziesty czwarty wolny, ten drugi skok zdecydowanie lepszy niż ten pierwszy, to dwadzieścia sześć i pół metra i wywalczył Polak awans. Przez ten cały weekend nie wypadł z czołowej trzydziestki nam Polak, więc bardzo możemy być zadowoleni z tego rezultatu. Dawid Kubacki dwudziesty szósty, również ten drugi skok minimalnie lepszy od tego pierwszego i ogólnie technicznie mi się dzisiaj bardziej podobał niż w poprzednich konkursach. Dawid Kubacki jakoś Lepiej to wyglądało. Mimo tego, że ten drugi skok lepiej punktowany, to dla mnie bardziej korzystnie wyglądał ten pierwszy, natomiast może to moje takie osobiste odczucia. Dzisiaj bardzo ładnie Amerykanie, tak jak w Oberstdorfie, dwóch zawodników z punktami, Kevin Bickner i Tate Franz. Kevin Bickner niesamowitą historię pisze po tym powrocie. No, wobec niego raczej nie mogliśmy mieć jakichś większych oczekiwań, a on już tutaj zbliża się do tych najlepszych sezonów w jego karierze pod względem gromadzonej ilości punktów. Tate Franz o trzeci konkurs rzędu z punktami w turnieju czterech skoczni jest w tym wąskim gronie, które ma takie osiągnięcia. A do tego grona należy oczywiście Paweł Wąsek, więc Polak również się tam znajduje. Z ekipa Słowenii dzisiaj ładnie się zaprezentowała, szczególnie w tej pierwszej serii, gdzie ten wiatr był pod narty, no ale w drugiej serii te warunki się obróciły i Domen Prevc i Timi Zajc tam przepadli. Zajc sto dziewiętnaście metrów, w serii drugiej spadek na siedemnastą pozycję z piątej, Domen Prevc z szóstej na dziewiątą, więc nie aż tak dramatycznie. Lanišek na pozycji dziesiątej, na niego warunki tak bardzo nie wpływają, dlatego on równo dzisiaj lekko awansował w sesji finałowej na dziesiątą pozycję. Zdecydowanie minus Niemcy. Pius Paschke traci kolejne miejsce w zawodach Pucharu Świata w Garmisch-Partenkirchen, stracił prowadzenie na rzecz Daniela Tschofeniga, w Innsbrucku traci miejsce drugie na rzecz Jana Herla, więc jest już trzeci Niemiec w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Dzisiaj sto dwadzieścia osiem i pół i sto dwadzieścia trzy i pół metra. W tej drugiej serii mocno spóźnił też Niemiec. Według mnie też zbyt wysokie noty dostawał podopieczny Stefana Horngachera w tych swoich próbach, więc no to też pewna kontrowersja, no ale to nic też odkrywczego. W każdym razie Pius Paschke spada w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Dzisiaj został najlepszym z reprezentantów naszych zachodnich sąsiadów. trzynasty był Wellinger, piętnasty Raimund, który zdecydowanie poprawił te swoje rezultaty. No miał sporo wyskoków do najlepszej dziesiątki i wygląda to całkiem nieźle, no ale bez punktów dzisiaj skończył Karl Geiger, za to trzydziesty czwarty po lądowaniu na sto dwudziestym czwartym metrze i zdecydowanych problemach z lądowaniem. Przez to no, też wypisał się Niemiec z walki o cokolwiek w tym turnieju, bo w tym momencie spadł już na pozycję dziewiętnastą i ta Bergisel dla Karla Geigera cały czas jest mocno pechowa. To tutaj kończy się najczęściej jego przygoda z walką o Złotego Orła, tak jak to miało miejsce w poprzednich sezonach. Co do pozostałych nacji, Roman Koudelka dzisiaj bardzo ładnie, sto siedemnaście i pół i sto dwadzieścia cztery i pół metra. W tej drugiej serii bardzo agresywnie położył się na narty. O i to mu się opłaciło, ponieważ przy tym mocnym wietrze pod narty mu się po prostu udało odlecieć właśnie za punkty konstrukcyjne i to zdecydowanie, bo był w połowie drogi ponad do uzyskania punktu Hillsize. Dzisiaj z pierwszymi punktami Pucharu Świata również Sakutaro Kobayashi. Japońscy zawodnicy w liczbie trzech zameldowali się w sesji finałowej, najlepszym z podopiecznych Kento Sakuyamy Ryoyu Kobayashi, później Naoki Nakamura, też wracający do tej swojej dyspozycji z sezonu jego najlepszego, czyli kampanii dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No i Sakutaro Kobayashi wreszcie z tymi punktami, jeszcze brakuje Tomofumiego. No i to dzisiaj warto pochwalić również za ten dobry skok, proszę Państwa, Witalija Kaliniczenkę sto dwadzieścia cztery i pół, chociaż to dało trzydziestą ósmą pozycję. Natomiast gdyby lepiej wyglądało lądowanie dla Ukraińca, to mogłoby być to o zdecydowanie lepszy rezultat. Tak, tak, tak to wygląda, bo tam sporo stracił na tych notach, bodajże miał łącznie od sędziów czterdzieści osiem i pół punktu, więc trochę jednak tutaj tracił reprezentant naszych wschodnich sąsiadów. W każdym razie dzisiaj bardzo dobry wynik dla niego, trzydziesta ósma pozycja. Troszkę gorzej Valentin Foubert, ponieważ zakończył bez punktów, leciał dosyć pasywnie Francuz, więc tutaj może jakaś kwestia techniczna. Władimir Zografski, mający tutaj problemy w Innsbrucku, bardzo przekrzywiony w powietrzu, zaledwie sto siedemnaście i pół metra i czterdziesta druga pozycja.
Dwie lokaty przed nim znalazł się Kilian Peier, który dzisiaj wpuścił do punktowania Dawida Kubackiego i niesamowite, jak słabo skoczył Szwajcar, no spodziewałem się tutaj znakomitych rezultatów, być może walki o podium podopiecznego Rune Velty, a zakończyło się bez zdobycia jakiegokolwiek punktu do zawodów Pucharu Świata. trzydziesty pierwszy Zniszczoł uzyskał w tej pierwszej serii lepszą notę niż taki Kubacki czy Wolny, ale będąc szczerym, przy takich warunkach pod narty on powinien walczyć o czołową dziesiątkę, a nie o miejsce wśród lucky loserów. No ale Aleksander Zniszczoł ma taką tendencję tutaj w tym turnieju czterech skoczni, że w seriach próbnych, w seriach treningowych rozpala po prostu nasze nadzieje na to, że to może być naprawdę ten dzień, że to może być walka o bardzo wysokie cele, a w konkursach indywidualnych na razie wygląda to źle. W tych trzech pierwszych konkursach turnieju czterech skoczni bez punktów. O i trochę to martwi, ponieważ tutaj myśleliśmy, że Aleksander Zniszczoł będzie się rozwijał, że on tutaj będzie nam rósł w tej swojej dyspozycji, a jednak nie wygląda to aż tak dobrze. No w tym momencie Paweł Wąsek jest tym naszym zdecydowanym liderem kadry. Aleksander Zniszczoł zatrzymał się na stu czterdziestu czterech punktach, to oczywiście nie jest tak źle, ale no, spodziewaliśmy się tu zdecydowanej poprawy i właśnie walki o te liderowanie w naszej kadrze z Pawłem Wąskiem, który jest trzynasty w klasyfikacji generalnej i ma dwieście dwadzieścia siedem punktów. Piotr Żyła dzisiaj, no lepiej nie komentować tego, co się działo w ogóle przez całe te zawody w Innsbrucku, no bo trudno to nazwać weekendem, w zasadzie początek weekendu. O, mam nadzieję, że w bischofshofen się zdecydowanie poprawi Polak, ale raczej trudno szukać tutaj nadziei, patrząc po tym, jak prezentował się w tych poprzednich konkursach, no nie wygląda to jakoś dobrze. Tak to wyglądało w Innsbrucku. Przed nami zakończenie siedemdziesiątego trzeciego turnieju czterech skoczni w bischofshofen. Tam rozpoczniemy już w niedzielę od piątego stycznia i zakończymy standardowo Święto Trzech Króli. Prawdopodobnie wygra Austriak ten turniej czterech skoczni. Myślę, że będzie to Stefan Kraft, więc oczekiwanie Austriaków prawdopodobnie się zakończy właśnie w bischofshofen na skoczni imienia Paula Achleitnera. I tak jak przed dziesięcioma laty po raz ostatni na razie dla Austriaków ten turniej czterech skoczni wygrywał Stefan Kraft, tak teraz być może nową jakąś serię, taką jaką uzyskiwali podopieczni Aleksandra Pointnera, będzie miał szansę utworzyć Stefan Kraft, więc od Stefana Krafta do Stefana Krafta, ale zobaczymy oczywiście, jak to będzie wyglądało na jednej z największych skoczni w tym turnieju czterech skoczni pod względem tych wszystkich parametrów i przede wszystkim rekordu, chociaż to też się oczywiście już w pewien sposób zaciera. Bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka i słyszymy się już niedługo.